Nazywam się Peter Raina, byłem docentem na Uniwersytecie w Berlinie, historykiem z zawodu i obecnie jestem też, pracuję naukowo na Uniwersytecie Oksfordzie. Ale już od lat siedemdziesiątych już współpracowałem z opozycją w Polsce. Ale zaczynało się już, kiedy powstała Solidarność lat osiemdziesiątych i zwłaszcza po wprowadzeniu stanu wojennego w Polsce. Pierwszy komitet Solidarności powstał w Berlinie Zachodnim, który ja inicjowałem. I e, zaczynała się cała wielka pomoc dla Polski, prawda? Przede wszystkim pomoc najpierw Polakom, którzy wyjechali wtedy i uciekli z Polski do, nie tylko do Berlina, do całej Niemiec. I później pomoc Polakom w kraju. I robiliśmy tak, żeby zbierać adresy pierwsze. Każdy Polak, który był w Zachodzie, gdzie ma rodzinę i tak dalej, żeby wysłać paczki do rodziny. Ale później zbieraliśmy te e, adresy, wysłaliśmy, ale wystąpiliśmy do rządu e, Senatu Berlińskiego, żeby dał nam pozwolenie, żeby każda paczka, która poszła do, do Polski, była bezpłatna. I to była wielka pomoc ze strony niemieckich, prawda? Ale, ale Berlin, wydaje się, jeśli ja skromnie mogę powiedzieć, e, był pierwszy. Później był zachodni Niemcy, Anglia, tak dalej, ale, ale e, dla nas to była wielka rzecz, bo to, to była nie pomoc polityczna, tylko społeczna. Wiedzieliśmy, o co chodziło, prawda? Przekonać Niemcom, żeby oni pomogli. Niemcy jak najbardziej, nie tylko społeczeństwo niemieckie, ale rząd niemiecki dużo pomógł w tej sprawie.
Mhm. No właśnie, co, co wtedy były jakby, jakie były te najważniejsze aspekty?
Naj, najważniejsze były, były, co jest najbardziej potrzebne Polsce. A nie tylko e, <laughs> powiedzmy jedzenie, ale to były takie, takie drobne sprawy, które Niemcy nie robią, potrzebny był szampon, albo puder do <laughs> malowania, albo drobne rzeczy, prawda? Ale, ale co higienicznie, prawda? Żeby co człowiek potrzebuje w życiu normalnym. Ale przede wszystkim były te żywnościowe. I paczki były wysłane. To była jedna rzecz. Druga rzecz była jaka e, opozycjonista tutaj, jak pomóc podziemiam, drukować na przykład e, e, te pamflety Polsce, jak im pomóc. Ale to nie, to była zupełnie osobna sprawa, prawda? Nie, nie, nie mieszamy się pomoc społecznej z sprawami politycznymi.
Mhm.
Gdzie ta pomoc trafiała, do kogo, jak to było tu w Polsce rozdzielane, czy pan to wiedział?
Jak najbardziej. Muszę, muszę tutaj podkreślić, wielka pomoc tutaj po, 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 pomógł nam Kościół tutaj, bo to można od jednego kościoła do drugiego wysłać e, tiry z tymi paczkami i dotarło do e, miasta polskich, prawda, do kościoła, to oni mogli roz, rozdawać, prawda. My, siedząc w Berlinie albo w Zachodzie, nie, nie mieliśmy rozeznania, kto co dostanie, ale, ale, ale ludzie mieli zaufanie do, do pośredniego proboszcza, do kościoła. To bardzo dobrze poszło, prawda. I, i myśleliśmy, żeby dzieci mieli czekolady, prawda, trzeba o tym myśleć, prawda. Nie, ale, ale, ale było to jak najbardziej piękna, piękna pomoc z Zachodu, nie tylko z, z Niemiec, ale całego Zachodu. I tutaj emigracja polska też była piękna rola grała tam. Z Ameryki, z Australii, Nowej Zelandii. Wtedy dowiedzieliśmy, ile jest Polaków wszędzie, wszędzie w Zachodzie, prawda? To, ale, ale było takie, takie zaangażowanie bardzo przepiękne. Nie, nie pamiętam takie zaangażowanie, jak to było, oddanie ze strony Polski, e, z emigracji Polski do Polaków w kraju, ale jednak społeczeństwo angielskie, niemieckie, austriackie, nieprawda, nie Polaków, ale, ale była wielka pomoc.
Wtedy była taka przychylna aura dla Polski, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej, naprawdę.
Bo mimo politycznych jakichś sytuacji.
No wie pani, nikt o tym nie myślał, ani o tym, czy obalić systemu tutaj, tutaj o, o, o takich kategoriach człowiek nie myślał, tylko żeby jak pomóc człowiek człowiekowi. O to chodzi, to, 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 to tutaj chodziło, tutaj no, Polska jako Polska, Polacy, ale było zaangażowanie społeczne, jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm. Y Czy to miało jakieś formy instytucjonalne? Czy to powstała jakaś grupa? Czy, czy pan widział?
Nie, ale były takie komitety, prawda? Właśnie to jest hasło Solidarności było duże miało znaczenie, ale później były różne komitety, prawda? Krajowy, czy, czy, czy gminowy, prawda? Ale, ale bo musiała być jakaś organizacja, prawda? Gdzie zbierać te paczki, prawda? I to były zorganizowane, ale ważny był, że wracając do państwa niemieckiego, że państwo dało pozwolenie, że każda paczka do Polski ma być bezpłatna. I to było wielka rzecz. Trzeba to chwalić tym, tym rządowi polskiemu, e, niemieckiemu, prawda?
Mhm.
A teraz, a pan przebywał od którego roku za granicą? Jak pan się znalazł na zachodzie? Jaki to już jest ta długa historia.
O to to już wcześniej, lat sześćdziesiątych, prawda, to już tam, dawno byłem tam, ale wie pani, to e, chodziło, e, sympozjum obecny był taki pomoc Niemców dla Polski, to, to ja chcę koncentrować na tym, ale moja działalność jest jako historyk zupełnie inna, to jest inna sprawa.
Mhm. I w latach osiemdziesiątych stanu wojennego w Polsce to pan mieszkał w Berlinie Zachodnim,
Ja cały czas mieszkam w Berlinie Zachodnim, tak, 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 cały, cały czas.
A teraz?
Te, w dalszym ciągu mieszkam w Berlinie Zachodnim.
Aha.
Tak, tak, tak. Ja jestem, ja jestem historykiem, ale e, mieszkając w Berlinie Zachodnim, ale miałem wykłady w Oksfordzie przede wszystkim, ale byłem docentem na Uniwersytecie Berlińskim, jak się mówi, w zachodnim Berlinie, to, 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 to było taka...
Tak. Mhm. Czyli wtedy nie, nie myśleliście o tym, że, że upadnie komunizm, jak, jak ta sytuacja się zmieniła po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak Polska była.
No to się radykalnie zmieniło tam, bo wtedy nikt, nikt nie myślał, że ten imperium sowiecki tak spadnie, prawda? Myśmy e, chcieliśmy, prawda, ale przecież między innymi duży sprzęt dla opozycji, dla nowej, e, dzisiaj o tym mówiono, przyszedł przeze mnie, e, przez Berlina, prawda, gdzie by mogliby drukować książki tutaj e, w Polsce, żeby e, najwięcej, żeby intelekt, intelektualiści polscy działali, żeby społeczeństwo miały taki dostęp do informacji. To robiliśmy, ale to jest zupełnie inna sprawa. Są to dwie, dwie różne polityczne i społeczne, prawda? Oczywiście trzeba było na przykład informować, co się dzieje, co Nowa robi, co korowcy robią, co inni, inni, inni instytucje robią w Polsce, tak, jak najbardziej. Żeby, żeby. Ale, ale wielka rzecz była, co samo społeczeństwo robi, bo społeczeństwo polskie było bardzo dynamiczne, tyle dynamiczne, że, że wszyscy e, kraje wschodnie się bali, to na rządy, nie? Polska, polskie społeczeństwo właśnie nagrała piękna rola tutaj, jak najbardziej. Wydaje mi się, to jest historycznie do tłumaczenia. Polscy, Polacy bardzo byli takim krajem dynamicznym i są dynamicznym, jak najbardziej, bardzo aktywny, emocjonalny i dzieciowy.
Czyli ta, ta pomoc szła w, w kierunku jakby społeczeństwa, taka charytatywna i pomoc dla opozycji pan prowadził jakby równocześnie.
Tak, tak. Czy to, to są, to trzeba rozdzielić. To, to, bo, wie pani, e, e, przeciętna rodzina myśli o jak przeżyć.
Też jakiś
Chodzi o, był, nie było tyle do dostępu, prawda? Kiedy, <laughs> jak to było, kiedy wprowadzony był stan wojenny, jaki minister powiedział, że trzeba jeść pół jajko i nie całe jajko. No to takie śmieszne dzieci, prawda? Ale kiedy co się czyta w Zachodzie, to wtedy nie pół jajko, trzeba powiedzieć sto jajek do Polski, prawda? To było tak <laughs> w tym sensie, ale trzeba ratować, pomóc społeczeństwu polskie. No tak, tak robiliśmy. To znaczy cel był jak najbardziej pomóc e, społeczeństwu polskie, społecznie.
społecznie. Ale też pomagał pan dla opozycji, dla nowej, dla KOR-u, tak?
No robiliśmy, tak, tak, jak najbardziej. Tak, tak. Muszę, muszę pani powiedzieć na przykład, e, e, już w osiemdziesiątym roku prawie czterdzieści tysięcy Polaków pojechało do Austrii, do Serbii.
Również jakiś tam takiego spektakularnego.
I zbieraliśmy adresy tych ludzi. Ty masz rodzinę, daj nam. Od razu poszło. Proszę, to, to trzeba inaczej myśleć. Tutaj nie był polityka, tutaj nie chodzi. Chodzi o pomoc społeczeństwu i indywidualne, nie tylko na przykład wysłaliśmy tiry paczkami do, od kościoła do kościoła. To była jedna sprawa. Druga była indywidualna. Mam adres od pani, od rodziny pani, ty wysłałeś dokładnie i dostała do domu. I to nie jedna paczka, trzy, cztery, ale, ale tak było. Dlatego masowo poszło to. To jest takie, takie wielka rzecz była. Żeby e, ludzie mieli nie zależnie od, od kościoła, czy od jakiej instytucji, ale indywidualnie tak było.